Jedziesz, jesteś lepszy! Niżej na nogach trochę. Dobrze! Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Wstawaj! Wstawaj, nie przejmuj się, nic nie ma! Nie ma nic!
Na matę numer dwa prosimy Barturek Dominik Szczygieł Oliwier. Na matę numer dwa. A przygotuje się
Jedziesz!
Wilk Marlena, Widuch Katarzyna.
Podchacz go, podchacz go! Dobrze! Jeszcze raz to samo. Szarp go, cały czas go szarp, bądź aktywny. Dobrze, szarp go cały czas. Dobrze, dobrze! Prostuj się, prostuj się!
Na matę numer dwa Barturek Dominik Szczygieł Oliwier. A przygotuje się Wilk Marlena, Widuch Katarzyna.
Prostuj się!
Zakończył się pojedynek na macie numer trzy. Wygrywa Urbański Jakub. I do pojedynku prosimy Zieliński Wojciech, Rosa Michał. A przygotuje się Baron Alan, Wiśniewski Michał. Na matę numer cztery prosimy Krzak Marta, Albrecht Magdalena. Jest to ostatni pojedynek na, na tej macie.
Ej, prostuj się! Prostuj się, nie walcz pasywnie, tak jak on.
Pojedynek wygrywa.
Cygan! Cygan! Twoja panna walczy! Twoja panna walczy! Nie dawaj tak! Prostuj się! Prostuj się! I łokcie na uda! Wbijaj mu te łokcie!
On ma się czuć niekomfortowo! Nie dawaj tak, nie walcz pasywnie jak on! Spokojnie! Dwie minuty, wygrywasz! Spoko! Spokojnie, nie dawaj! Dawaj! Na dupę, dobrze! Prostuj się! Dawaj! Spokojnie, spokojnie! Trzymaj go! Nisko, nie wystawiaj tej nogi do przodu tak! Jeszcze raz to samo co wcześniej! Mocno go szarp! Szarp go cały czas! Dobrze! Cały czas! Tak! Nie dawaj tej nogi tak! Minuta! Wygrywasz! Nie daj się ślizgnąć! Jesteś lepszy! Ej! Ej, szarp go! Szarp go cały czas! Nie dawaj! Nie dawaj! Dobrze! Do końca! Idź do końca z tym! Artur! Artur! Artur, do gardy! Do gardy! Nie dawaj tej nogi tak blisko! Dobra!